Witam serdecznie w piętnastym odcinku mojego vloga. Dziś poruszę dwa istotne zagadnienia, na które ostatnio bardzo często zwracają Państwo uwagę. Przede wszystkim spektakularne sukcesy członków społeczności Życia Bez Kredytu. Opowiem, jak wyglądał hat-trick członków społeczności Życia Bez Kredytu oraz odpowiem na pytanie, dlaczego frankowicze potrzebują pomocy specjalisty. Nie umknęło zapewne niczyjej uwadze, że drugi tydzień lipca rozpoczęliśmy intensywną rozgrywką. Od szóstego lipca członkowie społeczności Życia Bez Kredytu rozpoczęli swój hat-trick. Zaledwie w ciągu czterech dni strzeliliśmy aż trzy cudowne gole, trzy unieważnienia kredytów waloryzowane we frankach. Łączna korzyść tych wyroków to bagatela dwa miliony czterysta siedemdziesiąt jeden tysięcy sto osiemdziesiąt osiem złotych, co daje średnią na jednego frankowicza osiemset dwadzieścia trzy tysiące siedemset dwadzieścia dziewięć złotych. Zapowiada się jeszcze bardziej owocnie każde kolejne tygodnie. I dopiero wydaje mi się, że jest to początek setek wygranych spraw przed członkami społeczności Życia Bez Kredytu. Dlaczego warto unieważnić kredyt we frankach? Ostatnia fala korzystnych wyroków uświadomiła wielu frankowiczom, że zawarte umowy kredytowe, czy to denominowane, czy indeksowane do franka szwajcarskiego, w znakomitej większości przypadków są po prostu niezgodne z polskim, a także europejskim prawem. W związku z powyższym na mocy przepisów kodeksu cywilnego taka umowa od samego początku jej zaistnienia w ogóle nie powinna być wiążąca dla obu stron kontraktu. Jednak aby skutecznie uwolnić się od abuzywnego postanowienia umownego w kredycie, należy pozwać bank. Tylko na drodze sądowej frankowicze mogą skutecznie wyzwolić się od jarzma tego toksycznego kredytu i uwolnienie te może nastąpić albo poprzez złożenie pozwu o tak zwane odfrankowanie, albo poprzez pozew o jej unieważnienie, względnie ustalenie nieważności. To, która z tych opcji będzie bardziej korzystna, zależy od indywidualnych zapisów samej umowy kredytowej oraz potrzeb frankowicza. Z całą pewnością decyzję o unieważnieniu lub odfrankowaniu umowy kredytowej należy skonsultować ze specjalistą. Więcej na temat możliwości unieważnienia czy odfrankowania zobowiązania we frankach przeczytasz w naszym artykule na stronie internetowej Życia Bez Kredytu, gdzie mówimy o unieważnieniu lub odfrankowaniu umowy kredytowej przed sąd.
O tym, jak destrukcyjny wpływ na życie frankowicza ma nieuczciwa umowa kredytowa, nie musimy chyba już nikogo przekonywać. Lichwiarski kredyt jest przyczyną zmartwień i ogromnego stresu setek tysięcy Polaków. Codzienna troska frankowiczów o wysokość kursu franka negatywnie wpływa na ich codzienne funkcjonowanie, stan zdrowia, relacje rodzinne, a także bardzo często wydajność w życiu zawodowym. Nie wspominając już oczywiście o olbrzymich stratach finansowych. Dlatego w interesie kredytobiorców jest jak najszybsze podjęcie działania, a okoliczności zewnętrzne sprzyjają frankowiczom jak nigdy dotąd. Oczywiście chodzi o linię orzeczniczą. Aby zmotywować Państwa do walki o poprawę jakości swego życia, prezentujemy trzy spektakularne sukcesy członków naszej społeczności z ostatnich dni, które pokazują, że unieważnienie umowy jest bardzo prawdopodobne. szóstego lipca doszło wobec tego do unieważnienia kredytu waloryzowanego Multibanku sygnatura akt dwa C sto czterdzieści sześć na osiemnaście. Sąd zasądził na rzecz frankowicza od banku zwrot kosztów zastępstwa procesowego w kwocie dwanaście tysięcy osiemset siedemnaście złotych oraz saldo kredytu spadło z ponad miliona do zera. Łączna korzyść wobec tego członka społeczności Życia bez Kredytu wynosiła milion dwadzieścia dwa tysiące i wykreślenie banku z hipoteki kredytowanej nieruchomości po uprawomocnieniu się wyroku. Kolejny wyrok zapadł ósmego lipca, dotyczył on kredytu denominowanego Fortis, obecnie Paribas. Sąd zasądził na rzecz frankowicza od banku zwrot nienależnego świadczenia wraz z odsetkami i kosztami zastępstwa procesowego w, w, w okolicy dwudziestu tysięcy złotych. Saldo kredytu natomiast spadło z pięciuset osiemnastu tysięcy do zera. Łączna korzyść dla członka społeczności Życia bez Kredytu wyniosła pięćset trzydzieści osiem tysięcy siedemset siedemdziesiąt sześć złotych i oczywiście również bank zostanie wykreślony z hipoteki po uprawomocnieniu się takiego wyroku. Do powodów wynikających z ustalenia nieważności w oparciu o artykuł sto osiemdziesiąt dziewięć Kodeksu Postępowania Cywilnego należy zaliczyć arbitralne kształtowanie możliwości uruchomienia tego kredytu przez bank, brak możliwości wyboru waluty wypłaty kredytu i abuzywność klauzul wypłaty, czyli kursu kupna. Według sądu nie jest to również klasyczna umowa denominowana, gdyż ma charakter umowy, umowy mieszanej kredytu. Ponadto kwota kredytu zawarta w umowie nie została jasno określona, brak tak zwanego essentiali negotii. Kolejny wyrok zapadł dziewiątego lipca.
W tym przypadku unieważnienie, czyli stwierdzenie nieważności kredytu indeksowanego dotyczyło mBanku, sygnatura akt dwa C pięćset pięćdziesiąt osiem przez osiemnaście. Sąd zasądził na rzecz frankowicza od banku zwrot nienależnego świadczenia w wysokości sześćdziesięciu dwóch tysięcy sześciuset trzynastu franków z odsetkami i kosztami zastępstwa procesowego, co dało kwotę około dwustu osiemdziesięciu tysięcy złotych. Saldo kredytu spadło również z niemal sześciuset trzydziestu tysięcy do zera, czyli łączna korzyść członka społeczności Życia bez Kredytu wyniosła dziewięćset dziewięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt osiem złotych. I oczywiście również w tym przypadku po uprawomocnieniu się wyroku bank będzie mu-, będzie wypisany z hipoteki. Reasumując, wszystkie wyroki były bardzo korzystne i należy liczyć się z tym, że kolejne będą nie gorsze. Jak znaleźć najlepszą kancelarię dla frankowiczów? Aby znaleźć najlepszą kancelarię prawną, należy zwrócić uwagę na kilka kluczowych aspektów. Znalezienie odpowiedniego zespołu ekspertów, którzy przeprowadzą skuteczne postępowanie sądowe w imieniu frankowicza, wcale nie jest sprawą prostą. Nie każda bowiem kancelaria będzie potrafiła przeprowadzić postępowanie zgodnie z zawiłościami związanymi z kredytem frankowym. Skutecznie pomóc frankowiczom może tylko taka kancelaria prawna, która specjalizuje się w kredytach waloryzowanych do waluty obcej, a w szczególności taka, która legitymuje się wieloletnim doświadczeniem procesowym na sali sądowej. Kiedy już znajdziemy kancelarie dedykowane dla frankowiczów, należy sprawdzić ich faktyczne doświadczenie. Na fali popular-, popularności spraw frankowych oraz w obliczu głośnych sukcesów konsumentów, wielu prawników, kancelarii oraz firm zwęszyło interes. Próbują oni w łatwy sposób zarobić na trudnej sytuacji kredytobiorców, nie mając ani odpowiednich zasobów, ani zaplecza. Niestety większość z tych podmiotów nie jest w stanie zaoferować frankowiczom usługi na odpowiednio wysokim poziomie. Część firm próbujących zarobić na osobach oszukanych przez banki to kancelarie odszkodowawcze, które nie mają wystarczającego doświadczenia w prowadzeniu tego typu sporów z bankami. Takie kancelarie, czy też inne podmioty, osoby dedykowane frankowiczom w rzeczywistości nie posiadają niezbędnej wiedzy, którą można zdobyć tylko poprzez kilkuletnią praktykę w prowadzeniu spraw sądowych na salach sądowych. Co oczywiste, tylko i wyłącznie doświadczeni eksperci będą w stanie zaoferować skuteczną oraz wysokiej jakości pomoc.
Kolejną kwestią, na którą należy zwrócić uwagę, to skład zespołu kancelarii prawnej, która będzie świadczyła pomoc. Sprawy frankowe są o tyle skomplikowane, że do skutecznego ich prowadzenia nie tylko niezbędna jest znajomość prawa na bardzo wysokim poziomie oraz duże doświadczenie na sali sądowej, lecz również konieczna jest bardzo fachowa wiedza z dziedziny ekonomii i finansów. Z tego powodu właśnie wiele kancelarii nie będzie w stanie skutecznie prowadzić spraw związanych z kredytami indeksowanymi lub denominowa-, denominowanymi do franka, gdyż nie posiadają one odpowiedniego zaplecza ekonomiczno-matematycznego. Bardzo istotną kwestią jest też holistyczne podejście do problemu. W przypadku osób oszukanych przez nieuczciwe banki pomoc nie może ograniczyć się tylko do porady prawnej, co oferuje wiele kancelarii. Taka konsultacja bez kompleksowego poprowadzenia sprawy okazuje się bardzo często tylko niepotrzebnym wydatkiem. Realna i skuteczna pomoc dla frankowicza powinna składać się z indywidualnej analizy umowy kredytowej i zaproponowania możliwych rozwiązań oraz modeli dalszej współpracy. Następnie kancelaria prawna powinna złożyć pozew przeciwko bankowi w imieniu swojego klienta oraz reprezentować go w sądzie aż do prawomocnego wyroku, zapewniając mu sukces oraz maksymalizując kwotę pieniężną odzyskaną od banku, na oczywiście w sytuacji, kiedy będzie ona zasądzona. Bardzo ważne jest też dobranie odpowiednich roszczeń prowadzących między innymi do wykreślenia banku z hipoteki kredytowanej nieruchomości po prawomocnym unieważnieniu, stwierdzeniu nieważności takiej umowy. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Proszę o udostępnianie, jeżeli mają Państwo osoby, które mają podobny problem, aby mogły się uwolnić od kredytu, od jarzma tego kredytu frankowego. Zachęcam również do zapoznania się z materiałami na naszym blogu oraz na mojej stronie kamil chwiedosik kropka com, gdzie między innymi relacjonuję, jak wygrywają członkowie społeczności Życia bez Kredytu. Pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.